Cześć, witam Was bardzo gorąco ponownie na moim kanale. A dzisiaj filmik, w którym pokażę Wam moje letnie sukienki, a tych sukienek jest sporo, więc będzie co oglądać. Jeżeli chodzi o sukienki, to jest to taki, można powiedzieć, ubiór ponadczasowy, ubiór, który zawsze towarzyszył kobietom od wieków, od lat i będzie towarzyszył nadal. A jeżeli chodzi o dzisiejsze czasy, to sukienki są w różnych stylach. Były długie suknie, później coraz krótsze, a teraz panie noszą zarówno te długie, jak i te krótkie, w zależności od tego, co im pasuje. Są te klasyczne, proste, ale też są takie w stylu Audrey Hepburn, szerokie, rozkloszowane. Modne są wszelkiego rodzaju grochy, paski, printy. Także różnorodność obowiązuje. Obecnie sukienki są modne i te z lat 50., 60., 70., 80., aż do dzisiaj, więc u mnie ta różnorodność też jest. Każdą sukienkę chcę pokazać w dwóch odsłonach, w takiej bardziej casualowej i w troszeczkę bardziej eleganckiej. A jeżeli chodzi o ubiór, to też dodatki. Wiadomo, dodatki grają dużą rolę, jeżeli chodzi o strój i codzienny, i taki bardziej elegancki na wielkie wyjścia. Czasami może być to prosta sukienka, ale buty, torebka sprawią, że będzie wyglądała wow. Więc te dodatki też są ważne, pamiętajcie o tym. I jedną sukienkę można założyć zarówno na przyjęcie, do pracy, ale też do takiej zwykłej, codziennej stylizacji. Więc zobaczycie kilka sukienek i tak jak powiedziałam, w dwóch odsłonach.
I to już wszystko, co chciałam Wam pokazać w tym filmiku. Mam nadzieję, że się spodobał. Jestem w ostatniej sukience, którą Wam pokazywałam. Pewnie się trochę roztrzepałam, bo wiecie, przy zmianie strojów niestety ta fryzura już nie jest taka jak na początku. A jeżeli chodzi o sukienki, jeżeli chodzi o stylizację, to też ważne są perfumy. Pytacie mnie nieraz o moje perfumy, które lubię i lubię między innymi, bo to nie tylko Lancôme La Vie est Belle, uwielbiam i one są bardzo trwałe. Jeżeli szukacie świetnych, takich ładnie pachnących na kobiecie, ale też pasujących zarówno na lato, jak i na zimę perfum i długotrwałych, bo one naprawdę będą z Wami cały dzień, a nawet rano. Jeszcze je poczujecie od siebie, to polecam Wam właśnie Lancôme La Vie est Belle. Uwielbiam też lżejsze Burberry Her, piękny letni zapach. Także te perfumy, które Wam pokazuję, to są jedne z moich ulubionych, ale nie tylko. Mam nadzieję, że stylizacje się spodobały. Ja wiem, że każdy ma inny gust i każdy może do tych sukienek, które ja pokazywałam, dobrałby inne dodatki, inne buty, no ale słuchajcie, coś trzeba było wybrać. Mam nadzieję, że się Wam spodobało. Wiem, że niektóre są już troszeczkę może zbyt krótkie, jak na kobietę w moim wieku. Ja nie noszę już bardzo krótkich sukienek, kiedyś nosiłam krótsze, a teraz staram się, żeby one były tak do kolanka. Te sukienki są już, można powiedzieć, z dawna, tak? Niektóre kupiłam niedawno, niektóre dużo wcześniej, więc wiadomo, że nosiłam je jeszcze jak nie miałam 50 lat, ale mam nadzieję, że jeszcze tak źle w nich nie wyglądam. I to już wszystko, kochani. Żegnam się z Wami bardzo gorąco. Do następnego filmiku. Buziaczki, trzymajcie się, cześć.